Widzowie, ogólnie to tak, ja wam powiem bardzo istotną rzecz, mianowicie niektóre osoby, widziałem, że też na czacie się pytały, że co to za nowe miejsce i tak dalej, bo na przykład nie oglądają moich filmów za bardzo i nie zdają sobie sprawy, co tu się odpierdziela. Jest niedziela, co tu się odpierdziela. A nie, w sumie jest poniedziałek.
Jest poniedziałek.
Nie, już <laughs> zaraz jest wtorek, mordo.
A.
<laughs> Ty.
<laughs> Dobra, słuchajcie widzowie, generalnie tak, to miejsce jest moim biurem, mieszkaniem. Zostało ono zakupione w celu właśnie głównie nagrywania filmów, takie wiecie, żeby po prostu zaprosić kogoś, żeby można było tutaj nagrywać, żeby był taki chill, co nie? No bo wiecie, jak na przykład zapraszacie kogoś do domu, no to wiecie, w domu macie jakichś współlokatorów, czy nie wiem, ze starymi mieszkacie i tak dalej, a tutaj po prostu ktoś sobie wbija, siadamy sobie na kanapie, wyciągamy zimne pićku z lodóweczki i najzwyczajniej w świecie szykujemy się nagryweczki. Później możemy sobie trochę posiedzieć, ponagrywać. Ja generalnie mega dużo czasu tutaj spędzam dziennie. Jakby na ten moment, widzowie, siedzę tutaj, żeby wam nie skłamać, i to mogą chłopaki potwierdzić nawet, że często siedzę od godziny jakoś 10, 11 do nawet pierwszej, drugiej w nocy, nawet czasami się do trzeciej zdarzy.
Jak nie dłużej, no.
A jak nie dłużej. I co ja robię w tym czasie? Czy walę konia? Zdarzy się, oczywiście widzowie, że tak, jakby to nie jest wykluczone. Czy nagrywam dużo filmów? Oczywiście widzowie, że tak. Na główny kanał, na Yoshi ale Roblox, na Yoshi ale gry na telefon, na Yoshi ale ekipa CSGO i na Yoshi ale Shoty teraz będzie wrzucany film. I właśnie tak to wygląda, widzowie, że ja tutaj siedzę po paręnaście godzin dziennie, nagrywam dla was filmy i sobie siedzę, chilluję. I czasami w ogóle rekord, Puzon, jaki my mieliśmy rekord filmów jednego dnia, że nagraliśmy dla widzów?
12, 12 albo 11.
13, 13 było w.
13. Widzowie, ogarnijcie, że 13 filmów jednego dnia kiedyś nagraliśmy. 13 filmów i następnego dnia zrobiliśmy prawie podobny wynik, bo nagraliśmy ich 10 albo 11, pamiętam.
No.
Czajcie, jaka tu jest produktywność? To jest niesamowite, widzowie, naprawdę. To jest niesamowite. Jeszcze jest Filip Yoshi Panek. No jest ten kanał, rzeczywiście, ale...
Filip, ale Yoshi Panek.
Nie, no bo ja miałem w sumie... Miałem kanał, bo ogólnie dużo osób pyta mnie często o opuszczone moje kanały, co nie? I na przykład jest kanał reAKCJA. I czekajcie, i zrobimy coś takiego, widzowie, patrzcie. Kanał reAKCJA. To jest kanał opuszczony, widzowie. No jakby tutaj mamy kanał, który, wiecie, ma idealną nazwę dosłownie. Kurde, no ale w ogóle jacy ładni byliśmy wtedy. Jaki ja śliczny chłopak byłem.
Jakie wiosy tam są!
No patrz w ogóle.
Nie chcę zadrodzić tego kanału.
Patrz.
<laughs> Wytnij szybko.
Patrz. <laughs>
<laughs> Nie mówi się tak.
Więc wiecie, jakby sytuacja jest taka, że my nagrywaliśmy content, gdzie po prostu siadaliśmy i oglądaliśmy sobie jakieś pierdoły.
No. Jezus.
O, kanał reAKCJA widzę, że znicze na czacie. Powiem wam tak, jakby o co chodzi, gówno równość wyświetlenia. No i właśnie dobrze no napisałeś, bo właśnie to było takie, że ten kanał jakby bardzo szybko wbił 115k subów. Patrzcie, ile tu jest filmów. Tu filmów jest, uwaga, ile? Już wam mówię. 50 filmów tylko, widzowie. 115k wyświetleń. Czajcie? 50 filmów! 115k subów. Niesamowite to było, naprawdę. Ale dlaczego już tutaj nie nagrywamy, mimo że viewsy były git? No No nie można na dłuższą metę robić takiego strasznego gówna. W sensie mieliśmy powrót w pewnym momencie. Czekajcie, już wam powiem, gdzie mieliśmy ten powrót. O, tutaj była przerwa, później po przerwie wróciliśmy, dupnęliśmy parę filmów i one widzicie, jakie wyświetlenia zrobiły. Dlaczego nie ciągnęliśmy tego dalej? Bo nie chcieliśmy <laughs> robić z siebie kurwa debili. No i tyle, nie? Jakby kanał, wiecie, subowo spoko. Myślę, że nagrywanie codziennie na ten kanał przez 2 tygodnie, myślę, żeby wyświetlenia wróciły do 100 do 200 tysięcy wyświetleń nawet. Dlaczego tego nie robimy? Bo filmy dostawały żółtego dolarka, to raz. Dwa, prawa autorskie, więc jakby zarobek automatycznie wywalony. Trzy, skręca mnie trochę.
F11.
Trochę mnie skręca od tego. Dobra, i teraz tak, widzowie. I pytanie, bądź miły, przepraszam. I teraz tak, pytanie, bo jest kanał Filip YOSHI Panek. Rzeczywiście jest taki kanał. Patrzcie, widzowie, jest kanał rzeczywiście Filip YOSHI Panek. I teraz tak, dlaczego? Patrzcie, na kanał wrzuciłem 6 filmów. 6 filmów.
Co? Taki kanał istnieje?
6 filmów. Patrzcie, 40k wyświetleń. Ja tutaj zacząłem lifestyle sobie robić. 40k wyświetleń na pierwszym filmie. To wiecie, jakby zajebiście było. Później znowu 40, gdzie my naprawdę totalne gówno zrobiliśmy. Ja widzowie tam, ja po prostu tam żyćko pokazywałem sobie. No i po prostu tutaj jedziemy do... Ogólnie sytuacja jest taka, że tutaj się zbieram, jadę na kolację z Garnierem, co nie? Tutaj pokazałem, że się ładnie spotkaliśmy, tutaj ja z Jasiem Dąbrowskim sobie kwiatuszki dawaliśmy i spoko, co nie? Tutaj później jechaliśmy do Berlina z mikserem i z Szymkiem, łaziliśmy i wiecie, i było spoko, co nie? Teraz tak, filmy, widzicie, robiły takie średnio wyświetlenia. Później nagle wrzuciłem film z Jaworem, z Citroxem, z Szymkiem i z dziewczynami naszymi. I jakby tutaj jest tak, że no patrzcie, no tutaj jakby, tutaj dosłownie widzicie, że o, tu taką, kurde, ładuj się. Tutaj taką ekipą sobie ponagrywaliśmy, co nie? I czemu, widzowie, przestałem nagrywać tutaj? Bo mnie, kurwa, to przerosło i tyle. Jakby ja nie jestem w stanie powiedzieć inaczej trochę tego. W sensie jakby nie będę się bronił i mówił jakiś pierdół. Przerosło mnie to. Dlaczego, widzowie? Dlatego, bo za dużo było z tym roboty względem tego, co już wtedy robiłem. Wtedy, widzowie, co się działo ogólnie? Wtedy, po pierwsze, start SMTH Store był. Start SMTH był, więc jakby to było, wiecie, no mega dla mnie angażujące. Dodatkowo były wtedy regularne streamy na Twitchu. Przypominam, 9 miesięcy temu jakoś ja zaczynałem na Twitchu streamować mniej więcej. Czy tam 10, czy tam 11, ale pamiętam, że 2 miesiące regularnie, tam 3, nawalałem dosłownie to wszystko, co nie? Więc ja na ten moment, widzowie, no tutaj jakby, wiecie, miałem za dużo rzeczy do zrobienia, nie? Poza tym nie było jeszcze takiego koru, jaki mamy w tym momencie. Ja wam bym mógł, widzowie, pokazać, albo nie, w sumie nie będę wam zdradzał, bo to jest zbyt gdzieś tam dla mnie, powiedzmy, prywatne, bo chciałem wam Excelka pokazać, ale nie pokażę wam. Po prostu, widzowie, powiem wam tak, łatwiej mi prowadzić 5 kanałów naraz w tym momencie, z czego główny, powiedzmy, jest takim, do którego muszę się najbardziej przyłożyć. I w tym momencie, widzowie, <clears throat> IMO, patrząc na kanał główny, nie wiem, czy wy też tak uważacie, ale według mnie filmy aktualnie są top, top of the top. Naprawdę, szczerze, patrząc na content, który robiłem przez całą swoją przeszłość, wydaje mi się, że top of the top jest ten content, bo dobrze się bawię, ja jestem przygotowany, nie pierdolę się w tańcu i jest git. Możecie wyrazić opinię. Dobra, wróćmy do tutaj, do granka.